Praktyczność zajęć w Collegium Da Vinci to jeden z elementów modelu kształcenia Da Vinci. Każde zajęcia oceniamy pod kątem ich praktyczności. W tym celu powołaliśmy zespół złożony z praktyków, który na podstawie analizy trendów, wyzwań i zmian zachodzących na rynku pracy zdefiniował 10 najważniejszych kryteriów praktyczności zajęć. Te kryteria to feedback, wyzwanie projektowe, kompetencje prowadzącego, aktywna współpraca, interdyscyplinarny zespół, prezentacja finalnego rozwiązania, narzędzia pracy projektowej, certyfikat, realne wdrożenie oraz dobór zespołów na podstawie wyników testu Gallupa. Aby można było powiedzieć, że dany przedmiot faktycznie spełnił warunki praktyczności, musi obejmować jednocześnie minimum 3 spośród wcześniej wymienionych kryteriów, to znaczy feedback, kompetencje prowadzącego oraz narzędzia pracy projektowej. Pozostałe kryteria prowadzący zajęcia dobierają już sami, zgodnie z prowadzoną tematyką zajęć.
Jestem członkiem zespołu, który zajmował się aspektem praktyczności w zajęciach dydaktycznych. Właśnie skończyliśmy pierwsze zajęcia z naszym pierwszym rokiem, w których staraliśmy się wdrożyć jak najwięcej aspektów praktyczności. A co to było? To między innymi połączenie zespołów studentów w interdyscyplinarne zespoły, w których pomieszaliśmy grafików, informatyków, ludzi z media workingu, zarządzania kreatywnego. Na początku zajęć przedstawiliśmy prawdziwy case od firmy naszych partnerów. Firmy nasze przedstawiły problem projektowy, który należało rozpracować. Na początku zajęć podzieliliśmy grupę interdyscyplinarną na zespoły projektowe. Studenci dostali szereg narzędzi, dzięki którym przeszli od A do Z, czyli od zdefiniowania takiego wyzwania projektowego po kolei aż do zaproponowania gotowego rozwiązania do wdrożenia dla naszych klientów.
Jako na grupę młodych ludzi, którzy dopiero przyszli studiować, to jest trzeci ich dzień, zostali wrzuceni totalnie w nowe środowisko, osoby, które się nie znają z różnych kierunków i w ogóle. Po lekkim początkowym wdrożeniu zaczęły ze sobą bardzo płynnie współpracować, zaczęły się ze sobą dogadywać, rozumiały według mnie to całe przesłanie tej wspólnej pracy i tej wizji spojrzenia z różnych perspektyw, z różnych właśnie podejść każdej osoby, osób bardziej ścisłych i osób bardziej, powiedzmy, artystycznych.
W Centrum Praktyczności tak pracujemy z biznesem, aby studenci mogli w jak najbardziej praktyczny sposób zdobyć umiejętności, które przydadzą im się później na rynku pracy. W kontekście samych case studies, bo one też są ważną częścią Naszego programu kształcenia. Pozyskujemy wyzwania projektowe od firm, które następnie są przez naszych studentów opracowywane. Studenci wypracowują realne rozwiązania, które później prezentujemy firmom. Natomiast firmy ze swojej strony przekazują studentom feedback, a jednocześnie mogą też przy okazji studentów poznać. Jest to bardzo potrzebna forma kształcenia studentów, ponieważ ona daje studentom możliwość poznania rynku pracy, ale też wymagań poszczególnych firm.